Siema, robimy powrót na Medivia. Dlaczego? Dlatego, że jakiś czas temu, niestety wcześniej o tym serwerze nie słyszałem, ale jakiś czas temu otworzyli serwer, gdzie nie trzeba robić dostępów. No i wystarczy tylko i wyłącznie wbić level. No i będziemy mieli dostęp na jakąś tam daną miejscówę. Przynajmniej z tego, co wiem, tak to ma wyglądać. No i jest też już Auction House. Ja grałem w Medivie chyba jakoś tam w tamtym roku na Medivii ostatni raz. No i irytowały mnie dwie kwestie. Pierwsza, questy dostępowe. Nie chce mi się robić dostępów, nie lubię robić questów. No nie chce mi się. Druga sprawa była taka, że nie było Auction House'u. Więc tak, teraz mamy serwer, gdzie nie trzeba robić questów i Auction House już wbudowany jakby na każdym serwie. Także dwa największe mankamenty, jakie były na Medivii, zostały ogarnięte. Więc stwierdziłem sobie, że wrócimy, pogramy, zobaczymy, jak to będzie. Tylko że no niestety trzeba grać od nowa. No to mi się średnio podoba. Ja już tam miałem, no nie miałem jakiegoś tam dużego levela, ale przynajmniej tu nie będę musiał się teraz bawić w te frakcje, nie? Więc tak, zaczniemy sobie od menu zadań. Na początku nam zalecają takie rzeczy zrobić. Ja bym poszedł na trolle. Swamp trolle chyba są lepsze. One dają 4000 expa i one są tutaj na prawo zaraz. No i gitara, idziemy. Ogólnie trochę sobie poskillowałem. Jeżeli chodzi o moje skille, to mamy walka wręcz 85. Obrona 85. No i w sumie tyle. I 8 level. Ale głównie sobie tam stałem w mieście i skillowałem. Aha, ja wziąłem tego taska? Nie wziąłem. Swamp trolle. Pyk, akceptuj. O kurde, 100 trolli, no dobra. Pykniemy szybko, zobaczymy. Z tym skillem to myślę, że powinno być łatwo. O. Nowe żarełko oczywiście sobie podjemy przy okazji. Biję bestiarkę na chickeny. Ich tam tylko kilka trzeba. O, i pyk z tej drugiej bestiarki. Dobra. Co to jest, jakiś ziomek? 50 level. Ty, ja mu chickeny zabiłem. Dobra. Wybijamy tu. A. No. Na hita spadają te trolle. <laughs> W zasadzie to mogłem się tego spodziewać. Jakby tego shitu nie będę zbierał. Aha, bo ja mogę klikać tylko na hajsik. Dobra, to zrobię szybko tego taska. On powinien pójść giga szybko. W ogóle powinienem też palić manę. Gdzie ja mam...
To bym potrzebował sobie gdzieś przypisać. No, na przykład na F1 przypisz. Cyk, F1. O, i będę miał światełko i przy okazji będę sobie palił manę, nie? Także co? Lecę robić tego taska. Widzimy się, jak zrobię, no. Nie wiem, czy tutaj bestiarka do czegoś jest potrzebna, czy nie. Jak ktoś wie, to może napisać. A ja lecę robić taska. Dobra, jestem w połowie taska, mam 50 trolli. W sumie to mógłbym to anulować, ale szkoda. Stwierdziłem, że dokończę sobie tego taska, on szybko idzie, wbiłem już 18 level na nim. Ten hajs w sumie nie wiem, po co zbieram, bo to są jakieś grosze, ale tam zawsze mam co sobie poklikać podczas bicia ich. No, także zostało 40 trolli. No i później się pójdzie pewnie na coś kolejnego. A jeżeli chodzi o ten serwer, no to jest jeden taki mankament, mianowicie jest on open PvP. Osobiście wolałbym non-PvP, jakby był, ale mam nadzieję, że tego typu serwery jeszcze w przyszłości będą otwierane przez staff Medivii. No bo to jest też serwer w Ameryczce. Niby nie widać, że tam ping jest jakiś wysoki czy coś. No ale wiadomo, jakby serwer był w Europie, no to byłoby dużo lepiej, nie? Niezależnie od tego, jaki jest ping, zawsze byłby chociaż troszkę mniejszy. Więc no w skrócie liczę na to, że Medivia odpali w przyszłości tego typu serwer bez questów, tak jakby ze zrobionymi questami, ale w Europie i non-PvP, nie? To by było mega fajne. Nie wiem, co to jest za mobek, on ma tutaj jakąś ikonkę. Aha, to był common mobek. I one mają tak jakby osobną bestiarkę. A co daje bestiarka tutaj? Bestiarka, bo już nie pamiętam. Czy bestiarka coś daje? Widzimy, jakie są dropy. Jest jakiś extremely rare drop z Swamp Trolli. I chyba tyle. Ogólnie mam tutaj statystyki, ile tego zabiłem. I jest tak, jest normalny, jest pospolity, który daje więcej expa, jest rzadki i legendarny. Okej. I rozumiem, że każdy z tych mobków ma jakieś dodatkowe dropy. No to wychodzi, no. Tutaj mamy pyk, tutaj mamy czerwony. No a tu dalej nie wiadomo, bo jeszcze ich nie odkryłem. Okej. To nie pamiętam, czy to było kiedyś na Medivii, jak grałem, takie jakby elitki. Możliwe, że było, ale Ale totalnie mi to z pamięci wyleciało. Dobra, zrobiłem bestiarkę na zwykłego trolla. O, na zielono jest. Wooden Fishing Rody dropi. Okej. Skurowanie, Hunter's Knife, Green Hair, włoski. Czy opłaca się skurować? Nie wiem. Jak ktoś wie, to poproszę o info. Dobra, mamy to. Zrobiłem taska na trolle. Skończyłem na 21 poziomie i pół. Także oddamy sobie teraz cyk. Kurde, ale tych tasków teraz się nawaliło kolejnych. Dobra, to mamy gotowe. Odbierz nagrodę. Pyk. Tak, no już tyle nie dało, bo więcej expa wbiłem na tych trollach. No ale mamy taska gotowego. Także gitarka. Kolejny task. Kurde, może cyklopy? 500, ale 500 aż trzeba tych cyklopów. Kurczę, dużo. 600 guli. Czekaj, a gule są słabsze, ta? Ta. Najlepiej by było chyba iść teraz na cyklopy. Tam trochę pobić. Chociaż nie wiem, czy nie musiałbym itemków ogarnąć, trochę lepszych jakąś brońkę. Sobie lepszą ogarnąć może. Dobra, i 22 level. Wydaje mi się, że cyklopy będą mnie trochę bić. Ale pójdę chociaż sprawdzę, jak to będzie wyglądało tam. I czy jest sens iść na te cyklopy. Bo jeżeli nie, to pa, tu mam w minutę level na tych mobkach. Albo na górę mógłbym pójść. Gule są na pewno łatwiejsze niż cyklopy. Dobra, uwaga, jest cyklop. I zobaczymy, jak on będzie szedł. On mnie bije po 8. W sumie myślę, że będzie ciężej z tymi cyklopami. Ale jakaś lepsza brońka by się przydała. Tylko ja bym musiał zerknąć sobie szybko na wiki. Na jaki level mam jakąś teraz sensowną broń? No i ewentualnie jak wbiję kilka leveli tutaj sobie dokupić, nie? No i pytanie, czy będzie na Auction House. Dobra, w zasadzie lepszy miecz to jest Fire Sword, no ale on jest dopiero na 40 level. W sensie, jak wbiję 40 level, to dostanę od niego full bonusy, ale chyba wcześniej mogę go założyć, także pobiłbym sobie trochę tutaj, wbił, nie wiem, powiedzmy 30 level, poszedłbym go kupić, założyłbym, no i już z tym wtedy z Fire Swordem mógłbym sobie bić kolejne levele, nie? Tak myślę, że tak można by było zrobić. Ciekawe właśnie, czy jak poleci coś fajnego, jakiś lepszy itemek, rar na przykład, to czy będzie info jakieś na ten temat. Mam nadzieję, że tak. Chyba że tutaj musiałbym mieć ten czat odpalony, żeby mi się to pokazało. Oha, niezły resp tu jest. Ktoś po prostu pierdolnął plamę cyklopów na środek respa i elo, nie? <laughs> Ale to głupio wyglądało, kurde. Serio, ten... No, nie postarali się z tym respem. Ty, w sumie halabarda ma 50 ataku. Jakbym założył halabardę i bez shielda bił? O, ciekawe.
Halabarda ma 50 ataku, ten mój mieczyk miał 20. Tylko że większy, bardziej na łeb będę dostawał, nie? Ale chyba git. Chyba two hand better. Tak mi się wydaje. O, i level upik, 24 level. Szkoda, że tu się nie dostaje full HP i many na levelu. No ale chyba przeżyję. No i spoko, powiem szczerze, idzie z tą halabardą, ale no. Hita też potrafię od tego cyklopa wyłapać. Pa, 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 co się dzieje? Co jest? Dobra, level upik, 25 level. Kurde, nie wiem, te respy są na tej Medivii tak dziwnie zrobione. Zwalnięta plama mobków? I chuj, nie? Tak obok siebie, zamiast je porozkładać, tu jeden, tam jeden. To chuj, tam wszystko obok siebie i elo. Jest kolejny level upik, 26 level. A zabiłem dopiero 22 cyklopy, także no, całkiem spoko ten level tutaj idzie. Chociaż myślę, że one trochę dużo HP mają. Nie wiem, czy szybciej nie biłbym levela na gulach, no ale jak już tu jestem, to jeszcze jakieś poison spidery są. Chyba bestiarka nic nie daje w tej grze, ale sobie je ubiję dla sportu. Kurde, też ten resp tych cyklopów wygląda tak średnio. Musiałbym znaleźć jakiś lepszy. Chyba że tutaj w podziemia da się gdzieś zejść. Na Toris jest jakiś. O, ty, tu nie wiem, czy nie był lepszy resp? Nie pamiętam. Wiem, że po coś chyba się tu chodziło. Jest tu -1? W teorii jest. To będzie trzeba tutaj przejść po prostu na cyklopy. I tyle. I kolejny level upik, 27. A myślę, że może jeszcze jeden level uda się wbić, zanim stąd wyjdę. No, udało mi się wbić level jeszcze, 28. Jeszcze tutaj ekipa mnie goni. Ale te cyklopy sobie zabiję i będę się zawijał do miasta. Dobra, także 28 level wbity. Będziemy zmieniać miejscówę na te zimowe cyklopy, na zimie. A póki co tyle.